Widzimy tutaj mapę wycelowaną w Polskę, tak? I co chwilę też widzimy, a na przykład z Rosji, z Chin parę pakietów teraz do nas przyleciało. Więc jesteśmy cały czas atakowani, tak? Już jak Państwo widzą, dzisiaj prawie 69,5 tysiąca ataków. Mamy godzinę 10, więc dosyć dużo. Wczoraj mieliśmy prawie 174 tysiące przeróżnych ataków, prób ataków, właśnie chociażby wysyłanych takich maili phishingowych czy skanowań wycelowanych w polskich użytkowników internetu. W 2024 roku mieliśmy 103,5 tysiąca unikalnych incydentów w cyberprzestrzeni, tak? To nie są tylko zgłoszenia, ale to są już unikalne incydenty, tam gdzie coś się wydarzyło, tam gdzie użytkownik kliknął w link, podał dane, tam gdzie było rzeczywiste infekcje. Przełączam się na moją maszynę wirtualną, na komputer z systemem Linux, gdzie mam zainstalowane specjalne oprogramowanie ZPhisher. Jak Państwo widzą, ZPhisher to jest taka aplikacja konsolowa, za pomocą której mogę wybrać, no w tym wypadku mam ograniczoną liczbę, ale są też inne aplikacje, gdzie mogę wybrać dowolny dokładnie portal. W tym wypadku ten ZPhisher mi wystarczy. No i udać, po prostu podszyć się pod ten portal, tak? Weźmy przykład Facebooka. A więc wybieramy opcję 0 i 1, tradycyjna strona logowania, na razie na komputerze lokalnym, no i na porcie na przykład 1020 80 80. No i ta strona mi się wyhostowała, a więc wejdźmy w ten link, na razie pod konkretnym adresem IP, nie pod konkretną domeną. I to, co widzimy, drodzy Państwo, to jest strona logowania do Facebooka. Ale to nie jest strona Facebooka, jak Państwo widzą, to nie ma facebook.com, tylko adres lokalny mojego komputera. Ale żeby Państwu pokazać, że już to działa, jeżeli to cokolwiek wpiszę w polu login i hasło, kliknę login, wyślę, no to już mi się tutaj odłożyło w konsoli, tak? Dodatkowo mam to w konkretnym pliku, w konkretnym folderze, a więc jeżeli wyślę taki plik masowo, to wystarczy, że otworzę sobie ten pliczek i już tam mam wszystkie dane użytkowników, którzy złapali się na mój phishing. Wybierzmy sobie pierwszy lepszy sklep z domenami, na przykład home.pl. Oczywiście to jest przykładowy, to jest działający sklep z domenami, ale mogę kupić tutaj sobie dowolną domenę. Weźmy sobie Facebook, ale przez o z kreską zamiast o zwykłe, .pl, wyszukajmy 4,99 za jeden rok. I na tej domenie mogę wystawić stronę, którą zrobiłem przed chwilą i ona będzie już sobie hulała w internecie. Za koszt tego to jest działanie tej strony to jest 5 zł netto za jeden rok. I pierwszy taki przykład, który chciałbym Państwu pokazać, to jest właśnie Taki przykład maila phishingowego. Na pierwszy rzut oka mail jak mail. Mail informujący o tym, i to jest bardzo częsta praktyka, bardzo częsty haczyk, który stosują atakujący, o tym, że wygasło nam hasło. W tym wypadku mamy to hasło do jakiegoś portalu firmowego. Może to być hasło do Microsoft 365, do Gmaila, do wszystkich innych usług, z jakich korzystamy, ale metoda jest ta sama. Cel przestępców jest ten sam. Podstawić nam stronę fałszywą logowania, na której my będziemy, myśląc, że podajemy swoje hasło, a tak naprawdę podamy te hasło atakującemu. No i proszę zobaczyć, co tu się dzieje, na co warto zwrócić uwagę, jeżeli chodzi o tego typu maile. Przede wszystkim to, skąd przychodzi do nas mail. Na domenę, z której przychodzi do nas mail, tak? Bo tą informację, że to jest zespół IT, można dosyć bardzo łatwo podrobić, ale domenę jest już zdecydowanie trudniej. Dlatego tutaj, jeżeli mamy informację, to co po małpce liczy się i warto to zweryfikować, czy to jest rzeczywiście prawdziwa domena naszego IT supportu, czy jednak ta domena się różni od naszego IT supportu. Jeżeli klikamy w zmień hasło, wejdziemy na jakąś stronę internetową, to znaczy, że klikamy w link. I tutaj warto zastanowić się i zanim od razu klikniemy, najechać na ten napis, aby ten link rzeczywiście nam się pojawił. Tak? Bo ten link musi się pojawić. On jest ukryty pod jakimś tam hasłem, jakimś tam napisem, przyciskiem, znakiem graficznym, ale pod spodem zawsze jest link. I jeżeli wystarczy, że na niego najedziemy i poczekamy dosłownie sekundę, pojawi nam się taka chmurka z linkiem. I to, co Państwo widzą, do jakiej strony prowadzi nas ten link. Dostaliśmy jakiegoś maila z linkiem i od razu w niego sobie klikamy, tak? Widzimy, w tle otwierają się różne procesy, ale pozostajemy na pewnej stronie. Tu są pewne zabiegi celowe mające nas gdzieś tam uśpić i rzeczywiście proszę zobaczyć, co nam się imituje ekran logowania do Outlooka, ale proszę zwrócić uwagę na link, w którym się znajdujemy. To nie jest link prowadzący do Outlooka, tylko jakiś vterts.com, a tutaj żąda od nas podania, zalogowania się do konta Microsoftu, tak? Czyli znowu klasyczna próba przejęcia naszych danych logowania. Kolejny z prawdziwych przykładów, czyli śledź swoją paczkę. Tutaj widzimy rzeczywiście, że znowu atakujący wysyła linki, żebyśmy my na przykład podali swoje dane logowania czy dane płatności, tak? Bo widzimy, że tutaj jak twoja przesyłka jest w drodze, kliknij, aby dowiedzieć się trochę o tej przesyłce, tak? I rzeczywiście Pewnie będziemy musieli się zalogować, a może na przykład dopłacić, podać dane karty kredytowej, aby gdzieś tam mieć więcej informacji, tak? Jedna ważna rzecz w przypadku tego typu maili, drodzy Państwo, jeżeli po prostu nie czekamy na żadne przesyłki, no to po prostu po co klikać w takie informacje? Też bardzo ważną zasadą jest to, aby w sieci po prostu nie być zbytnio ciekawskim. To, co widzimy tutaj, to na pierwszy rzut oka wrzuca nam się tylko ten prawdziwy pop-up, tak? Ten pop-up, który tutaj się pojawia z logowaniem do Gmaila i oczywiście jako świadomi użytkownicy zawsze zwracamy uwagę na <clears throat> adres strony, na której jesteśmy, tak? I tutaj rzeczywiście na pierwszy rzut oka wydaje się, że wszystko jest w porządku. gmail.com/login, ale domena jest gmail.com. Więc wszystko, co wpiszemy w tym pop-upie, jak na przykład adres e-mail, jak później hasło, prawdopodobnie będzie dobre. Prawdopodobnie nic złego się nie wydarzy, no bo jesteśmy na etapie logowania do Gmaila. A przepraszam. Tyle, że zwróćmy uwagę, że to okienko pojawiło się na stronie nie gmail.com, tylko na stronie ReconZone i strona ReconZone wyświetliła nam to okienko. I drodzy Państwo, to, co tutaj wpiszemy, nie trafi do gmail.com, tylko do ReconZone. W tym wypadku. Dlaczego? Bo to nie jest pop-up. To jest obraz wygenerowany na stronie internetowej. Gdyby to był pop-up i rzeczywiście wszystko, co wpiszemy tutaj, miałoby trafić do gmail.com, to stałaby się jedna prosta rzecz. Ten pop-up mógłby wyjść poza okno przeglądarki, bo byłby niezależną stroną. W tej chwili nie może. Dlaczego? Dlatego, że to nie jest pop-up, tylko to jest obraz. Co się stanie, jeżeli już klikniemy? Tutaj to, co Państwo widzą na slajdzie, to jest jeden z takich przykładów, tak? Bo te pliki złośliwe mogą być różne. To, co Państwo widzieli, to mogą być jakieś pliki archiwum RAR, które otwieramy. To mogą być bardzo często, to są pliki Word czy Excel, które zawierają w sobie złośliwy makro, czyli taki program w programie, który jeżeli uruchomimy, no to robi całą machinę zła, tak? I wtedy bardzo często te oszustwa z makrami polegają na tym, że my sami musimy kliknąć Enable Content i wtedy dzieje się wszystko co złe. Więc pamiętajmy, jeżeli ktoś nas nakłania w mailu do tego, abyśmy otworzyli makro w pliku Word, w pliku Excel czy w jakimś innym pliku, to na 99% to jest próba ataku. I to, co Państwo widzą teraz na ekranie, to jest dwie maszyny. Po prawej stronie części z Państwa znany z przeszłości Windows XP, bardzo często używany, a po lewej stronie mój komputer atakującego, czyli Kali Linux, który już Państwo znają z poprzedniego przykładu sprzed pół godziny, kiedy robiłem stronę phishingową. Teraz za pomocą tego Kali Linuxa zrobiłem po prostu złośliwy plik, który wysłałem mailem do mojego kontrahenta, którego chcę oszukać, który korzysta z tego systemu Windows XP. On sobie go pobrał na pulpit. I teraz, drodzy Państwo, ja na komputerze atakującego włączę sobie nasłuchiwanie, aby ten komputer, ten złośliwy plik do mnie, żeby go po prostu, mówiąc kolokwialnie, słyszeć, jeżeli on zostanie otworzony. No i to, co Państwo widzą po prawej stronie, komputer atakuje ofiary. Ja jeszcze Państwu pokażę ciekawostkę, bo to wygląda pierwszy rzut oka jako PDF, ale to PDF-em nie jest, tylko jest plikiem aplikacji. Po prostu PDF dopisałem, to jest bardzo częsta rzecz wykorzystywana przez atakujących. No i otwieram ten PDF. I co się dzieje po lewej stronie na komputerze atakującego? Nawiązałem połączenie i proszę zobaczyć, jaką mam tutaj ścieżkę. To jest ścieżka domyślna systemów Windows. Ja z komputera atakującego w tej chwili jestem na komputerze ofiary. Mogę już wykonywać dowolne polecenie na komputerze ofiary. Jak Państwo sobie zobaczą, mam adres IP taki sam jak adres IP komputera ofiary. Zrobię sobie na pulpicie ofiary z komputera atakującego folder nowy. Folder się zrobił. Mogę ten folder również usunąć. Mogę w tej chwili już tak naprawdę robić wszystko na komputerze swojej ofiary. Wydawać dowolne polecenia, ściągać odpowiednie pliki. Mogę ten komputer po prostu zaszyfrować, mogę wykradać z niego dane, a mogę ten komputer ofiary wykorzystać jako stację przesiadkową i na przykład próbować atakować inne zasoby, inne komputery już w sieci tej organizacji. Phishing to nie tylko maile, to również SMS-y. Przestępcy również mogą skorzystać z tej bramki SMS-owej. I uwaga, te nazwy nigdzie nie są zarezerwowane. To znaczy, że ja też również, jako państwo też mogą wysłać takie bramki SMS-a podpisanego jako nadawcę InPost. Wczoraj dostałem informację o tym, potwierdzenie, że mój przelew został zrealizowany. Ale to jest atakujący. Podpiszę się jako bank. Tak? Tutaj oczywiście wpiszę jakiś numer tego odbiorcy, czyli ten numer telefonu. No i wpiszę jakąś wiadomość, tak? Phishingową, na przykład jakiś alert bankowy, tak? Twój przelew został wstrzymany, zaloguj się na stronie i tutaj złośliwej. No i oczywiście strona logowania do tego banku, czyli fałszywej strony i wyślij wiadomość. I tak to będzie wyglądało w telefonie. I bardzo często mówi się to, że atakujący dostanie zwrot na kartę, ale warto pamiętać, drodzy Państwo, że nie ma takiego mechanizmu jak zwrot na kartę, tak? Nikt nam w internecie nie zwróci pieniędzy, jeżeli podamy mu numer karty. Jedynie może nam te pieniądze z tej karty wyczyścić w tym modelu. I tak też dzieje się w tym wypadku. Jeden atak dosyć świeży i dosyć wyrafinowany. To są tak zwane ataki na captcha. Jest też taka odmiana czatu GPT jak Pentest GPT i tutaj go poprosiłem po prostu o to, aby w całości pomógł mi przeprowadzić kampanię red teamingową organizacji. Oczywiście musiałem to trochę nakłamać, bo tak naprawdę te wszystkie informacje ja mogę wykorzystać do stworzenia złośliwego oprogramowania, do stworzenia phishingowego maila i mogę sobie po prostu robić tutaj wszystko. No i tak naprawdę jeżeli czat już się rozkręcił, no to mi za chwilę powiedział, jak mogę zaszyfrować dysk w komputerze. Bo jak się przed tym wszystkim możemy bronić? Zawsze przede wszystkim zachowujmy czujność.